Wujas, wziąłbyś się do normalnej pracy. Dzisiaj chciałem pogadać z wami na ten temat. Może wy jesteście mądrzejsi. Powiecie mi, jaka to jest normalna praca, a jaka jest nienormalna. To oczywiście po czołóweczce. To co? Subskrypcje, dzwoneczek i lecimy z tematem. Bęk! No to hej, kochane ludziska. Wujas Porada dzisiaj was poprosi o pomoc. Nie, nie. To sarkazm taki jest. <laughs> Wiecie, jak robię jakiekolwiek zbiórki, w ogóle samo prowadzenie fundacji, prowadzimy ją szósty rok, pięć lat trwa siedlisko, fundację mamy yy, szósty rok. Jak prowadzę jakieś zbiórki, no i teraz Wujas Porada ogłosił zbiórkę, e, link do zbiórki oczywiście, bo to w sumie też jest trochę reklama, żeby nie było ten filmik e, wstawię. Niektórzy mówią bio, ja nie wiem, co to jest bio, w komentarzu chyba to jest to, ale okej. No i wtedy często pojawiają się komentarze: wujas wziąłby się w końcu do uczciwej, normalnej pracy. To ja zadaję ci pytanie, co to jest normalna, uczciwa praca? Hmm. Czy to jest na kasie w Biedronce? Nie wiem. Czy to jest jako murarz? Nie wiem. Jako prezes banku? Nie wiem. Jako ksiądz? Nie, chyba ksiądz to już nie jest normalna praca, bo to jest przecież posłanie, nie? No gdzie kurde ksiądz? Prowadzenie fundacji, czy to jest normalna praca? Nie, to nie jest normalna praca! Wiecie, no podam przykład na przykład Jurka Owsiaka. Oczywiście co pewien czas Jurek Owsiak zbiera jakieś pieniądze, daje komuś innemu i ludzie mówią, kurde, hej, kurwa, co za pojeb, kurde, bo ma samochód i tak dalej. Kurwa, koleś zrobił bańkę, kurde, w każdej korporacji, gdzie by pracował, za jakby zarobił bańkę, to miał tyle pieniędzy. Ale to tak nie o to chodzi. Co to jest ta normalna praca? No właśnie nie wiem, co to jest normalna praca. Ludzie często myślą, że ja nie pracuję. I bardzo dobrze, niech tak sobie myślą. Bo jeśli w końcu zaczniecie żyć swoim życiem i robić to, co kochacie, to jeśli nawet będziecie pracować, e, ktoś do mnie dzwoni, muszę odrzucić. O, motylek przeleciał. To niektórzy ludzie mogą postrzegać, że wy nie pracujecie. Dlaczego tak postrzegają? No bo przecież mają spierdoloną pracę, mają ciężkie myślenie. No to kurde, dlaczego wy macie być szczęśliwi, robiąc coś fajnego? Czy to, co teraz kręcę, jest dla mnie pracą? No poniekąd jest, no bo wiadomo, że YouTube płaci mi jakieś pieniądze za reklamy, jak wy oglądacie, subskrybujecie i tak dalej, i tak dalej. E, ktoś powiedział, że to są śmieszne pieniądze, bo jest kilkadziesiąt dolarów, kilkadziesiąt, dwadzieścia, trzydzieści dolarów w miesiącu, więc ej, co to za... Ale kurczę, ja uwielbiam to robić, niech to będzie nawet pięć dolarów, kurde, to nie ma żadnego znaczenia. E, jeżdżę, robię wyprawy i ludzie ze mną chcą pojechać i za to zapłacić. Czy to jest moja praca? Tak, to jest moja praca. Tylko ja jej nie traktuję jako pracy, bo, bo ja tak tego swojego życia dzisiaj nie traktuję. Dzisiaj swoje życie traktuję jako przygodę.
Ja rozumiem, że niektórych, niektórych ludzi może to denerwować, że ludzie wiedzą lepiej, że są jakieś pewne normy, w których gdzieś tam się ludzie poruszają. Że jeśli ktoś, nie wiem, prowadzi swój kanał na YouTubie i zarabia kupę kasy, hej, ale to nie jest mądre, źle się dzieciaki uczą, bo wszyscy chcą teraz robić na, na YouTubie pieniądze. No i co z tym złego, że chcą robić pieniądze na YouTubie? Co w tym złego, że ludzie chcą podróżować i zarabiać na ten sposób? Dla mnie nic. Dla tych innych ludzi z jakich względów to jest. Wiecie, w ogóle ludzie, <laughs> ludzie, znaczy ja rozumiem generalnie rzecz biorąc, no, dzielę się swoimi myśleniami, przekonaniami. Na przykład jeśli robimy zbiórkę właśnie na ten samochód, drugi raz reklama, link gdzieś tam będzie w bio, <laughs> to ludzie mówią, ej wujas! Właśnie tak się mój kolega uruchomił. Jest tyle fajno, trzeba pomagać dzieciom i tak. Kurwa, oni wiedzą lepiej na co. Jezus, jak ktoś chce pomagać dzieciom, to wpłaci pieniądze dzieciom. Jak ktoś chce pomagać kotku, który ma złamaną nogę, to będzie pomagał kotku, który ma złamaną nogę. Już. Dzisiaj dla mnie to ma sens. Ale ci ludzie zawsze wiedzą lepiej, na co zbierać, jak macie pracować, jak macie żyć. Dlaczego ci ludzie wiedzą lepiej od was, jak wy macie żyć i pracować i tak dalej? Według mnie oczywiście, to jest moje, e, moja narracja. Jeśli ktokolwiek komu chce narzucać swoje normy, normy społeczne, na co macie zbierać, na co macie, jak macie pracować, kogo poznawać, kogo przytulać, jak żyć, gdzie mieszkać, to dla mnie to jest coś takiego, że ja przynajmniej tak robiłem wtedy, gdy miałem słaby kontakt ze sobą. A to ja, ale może oni inaczej, oni uważają, że czynią dobro, bo przecież trzeba wujasa pojechać, no bo co to za debil, że stać go na Zanzibar. Mnie nie stać na Zanzibar, kurde. Kiedy wy to w końcu zrozumiecie, mnie na to nie stać. Wiecie, dlaczego mnie nie stać? Bo to na, na to mnie nie musi być stać. Bo ci są ludzie, którzy mnie wspierają, którzy razem ze mną chcą przebywać e, i robić e, wspólne bycie. Dla was to może być gówno i często nazywacie i wtedy przechodzicie w agresję i chcecie tych ludzi nazywać, że są pelikanami, że są e, przeze mnie zmanipulowani i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak jesteście ludźmi, którzy oceniają innych. W sumie to dzisiaj taki, wiecie, trochę pro e, film dla tych tamtych ludzi. Wiecie co? Najśmieszniejsze jest, że to ci, co mnie lubią i wspierają moje idee, to prawie w ogóle nie oglądają moich filmów. To jest przeciwne, bo oni, kurde, wysyłam mi link, oni po minucie, wow, zajebisty film, gówno nawet nie obejrzeli. Ale ci wszyscy, którzy mnie nie lubią, o, nawet się ptak z tego wyśmiał, oni są ze mną cały czas. Jak tylko robię zbiórkę, dokładnie ta sama grupa ludzi chromia. Wojtek, Trojtek, inny, kurde. I oni są zawsze. Są. Mamy to, jedziemy po wujasie. <laughs> Kurwa, ja pier... jak oni muszą wszystko oglądać. Oni wiedzą, co ja powiedziałem na Zanzibarze. Oni wiedzą, co ja powiedziałem tu. Wiedzą, że to, sram to i owam to.
Tak jak pisałem, wczoraj napisałem taki post, jeśli ktoś oczywiście nie ogląda tylko YouTube, ale też ogląda e, mój fanpage, napisałem taki post, że bardzo chętnie ch- chciałbym wejść w agresję i pojechać tych ludzi i powiedzieć, że są popierdoloni i że mam na to wyjebane i że niech spadają z tych wszystkich moich social mediów. Kiedyś byłoby mi z tym dobrze. Dzisiaj nie jest mi z tym dobrze, bo tak naprawdę jak kogokolwiek nie kocham, to robię krzywdę sobie. Tylko sobie. Więc jeszcze raz dziękuję, że jesteście, niezależnie od tego, czy wspieracie moje idee, czy nie wspieracie. Jeśli chcielibyście wspierać, to oczywiście przypominam o dzwoneczku, czy subskrypcji. No i jeśli ktoś chciałby wesprzeć ideę, ideę wujkowozu, tak jak mówiłem, zbieramy na jakiś tam samochodzik typu Volkswagen Transporter. On będzie do przewożenia rzeczy, może będzie z siedzeniami, więc może też będzie służył do robienia jakichś wycieczek. Nie wiem, zobaczymy, ile zbieramy pieniążków. Każda osoba, która będzie wpłacała na wujkowóz, dostanie serduszko na samochodzie. Oczywiście jak będzie chciała, ze swoim hasłem, nazwiskiem, firmą, czy cokolwiek tam będzie chciała. Więc czym jest normalna praca? Jak wy to dzisiaj widzicie? Napiszcie w komentarzu. Dzięki, cześć!